Do nadchodzącej wielkimi krokami zimy już szykuje się Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Tradycyjnie pracownicy MOSiR zajmą się odśnieżaniem miejskich ulic.
Mamy naprawdę pierwszy raz profesjonalny pług szerokości trzy trzydzieści z tak zwanymi sterownikami, gdzie operator ma możliwość skierowania sobie śniegu tam, gdzie chce. Także wydaje mi się, że w tym roku ta akcja będzie przebiegała znacznie sprawniej i będziemy bardziej wydajni.
W tym roku problemów ze sprzętem nie będzie, bo w styczniu MOSiR zakupił profesjonalną koparko-ładowarkę marki Caterpillar. Potężny sprzęt z napędem na dwie osie i sterowanym z kabiny nowym pługiem powinien sprawdzić się w każdych warunkach pogodowych.
Chciałbym wykorzystać ten moment i uświadomić naszych mieszkańców, że nie wszystkie ulice na terenie naszej, naszego miasta należą do gminy. Przez to dostaje nam się nieraz. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na fakt, że tak, między innymi ulica Daszyńskiego, jedenastego listopada, Piotrkowska, pierwszego maja, Wierzbińska. Są to ulice powiatu, także my za nich nie będziemy odpowiadać. No mamy jeszcze tak zwaną krajówkę, czyli Wojska Polskiego, przedłużenie Ogrodowa, no i drogi prywatne.
Urząd rozpisał też już przetarg na zakup piachu i soli oraz na usługę odśnieżania dróg gminnych na terenach wiejskich. Wygląda więc na to, że zima nas w tym roku nie zaskoczy.